To jest turniej rozgrywany po raz 16. Wcześniej rozgrywaliśmy go w formule takiej zamkniętej, wewnątrz małopolskiej. Po raz pierwszy wychodzimy na taką szerszą perspektywę. Wychodzimy do naszych przyjaciół ze Śląska, z Dolnego Śląska, z Rzeszowszczyzny. Konfrontacja zawodników, dwunastolatków na takiej płaszczyźnie jest na pewno dużo bardziej wartościowa i na pewno ten turniej pokazuje trenerom, w którym miejscu są te ekipy, czy selekcja została dobrze wykonana, co jeszcze trzeba zrobić, aby poziom tych zawodników jak najwyżej podnosić, bo w tym turnieju nie są tak ważne wyniki drużynowe. Podczas tego turnieju wielu trenerów obserwuje talenty. Najważniejsze są tutaj indywidualności, a takich perełek tutaj widzimy kilka. I to jest największy nasz sukces tego turnieju.
Udało się uczcić przede wszystkim święto niepodległości, że możemy gościć cztery reprezentacje. Jest to Górny Śląsk, Dolny Śląsk, Podkarpackie i Małopolska. Kategoria U12. Mamy tutaj też przedstawiciela naszego klubu, co też cieszy, Aleksander Kocot. Także no, tylko podziękować władzom Małopolskiego Związku, że potrafili docenić nasz tutaj obiekt i widząc już na otwarciu, że możemy tutaj organizować już turnieje o kategorii nie tylko seniorskiej, ale tutaj zwłaszcza tych turniejów dziecięcych myślę, że będzie przybywać.
Chciałbym dwa słowa nadmienić, co to znaczy ten turniej dla Małopolskiego Związku Piłki Nożnej. W dniu Wielkiego Święta Narodowego, w Dniu Niepodległości czcimy pamięć wielkiego Polaka, generała Bernarda Monda. Bernard Mond przez lat 10 przewodził Krakowskiemu Okręgowemu Związkowi Piłki Nożnej. Był prezesem Wawelu, krakowskiego Wawelu, klubu wojskowego, a miłośnikiem, a kibicem Wisły Kraków. To się ładnie zamyka klamrą. My jako związek czcimy nasze wyzwolenie, nasze święto narodowe na boisku piłkarskim.
Cieszy przede wszystkim to, że no już jest to ranga, gdzie są to reprezentacje wojewódzkie. Myślę, że tych zawodników z naszych przede wszystkim akademii będzie więcej w tej reprezentacji, co sobie i przede wszystkim klubom życzę. I dzisiaj życzę przede wszystkim udanego turnieju, aby wszyscy po zakończeniu byli w pełni sił i zdrowi, bo na pewno tego wysiłku będzie dużo, także ta regeneracja na pewno powinna być odpowiednia.